Mama mi mówi, że muszę jeść. Mama mi mówi, że pora przestać już biec. Cenię prywatność jak private jet. Siódmy bieg to nowy czek.
Kurwa, panowie, nie gadajcie tyle.
Richard, mili na mnie, money, flex, new way.
Obity, obity jeden jeszcze.
Dwóch obitych.
Setkę masz.
Jakbyś mu uciekł, to wygrasz. <laughs>
Nie, ich rozumiem. Tylko chcę domek mieć wąsko.
Skyrim. Mądre.
Jak oni mają 49, to ja wygram przecież. To znaczy po 45.
No tak, powiedziałem.
No to chuj, to czekamy. Mam nadzieję, że mnie nie wyjście na mukę. Dawaj bingo z Norwegii. Dobra, zaraz kupujemy bilety do Oslo, mordeczko.
Nie, nie szukaj ich już, nie szukaj ich już, no ryzykuj.
A. Ale podobno, że jak mają 2 na 1, to my przegrywamy wtedy.
Szukaj. Nie.
To zobaczmy, sprawdźmy to.
Serio już.
Na pewno?
Tak.
Tak.
Sprawdź, uciekaj.
No, myślę, że się by napalali.
Może oni tak samo się zastanawiają.
Ale oni myślą, że masz połowę pewnie, bo masz 2 kile, nie?
Przejęliśmy. O, S?
Nie. No i co, kurwa, widzisz?
Wygraliśmy. No i co?
Słuchać, kurwa.
Fahrenheit, jebana! Dostajesz perma za to, co żeś napisał. Na Hapsa wszystko robią razem.
Nie. Nie, ja tego nie powiedziałem.
Masz mamuta, masz całą butlę mamuta w dupę w***aną, że ci dupę sklei, nie będziesz miał.
Zawał razem, cukrzyca razem.
Nie, z tym mamutem to rozjebałeś, stary.
Drugie mi dużo, drugie mi dużo, drugie mi dużo.
Patrzcie, gdzie on dostaje i przegrywamy rundę.
Domek, domek.
Chuja tam dostaję. Bo jebany ty.
O kurwa.
No, w końcu coś kurwa gra, kurwa, na niuku kurwa nic nie grał.
Leży trzech, domek jeszcze. No, tak, kurwa.
Dwóch banan.
Leży.
Banan, nie banan, tylko B.
Nie wiem, banana zabiłem, nie.
Basen. Basen.
A, basen.
I kawalerka i zabaw.
Dobra, poszli w CSGO, kurwa.
Jedziesz po Ace'a, wariat.
Jadę, kurwa. Ezreal on fire, kurwa, zobacz, kurwa. Kurwa, pa, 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 pa.
Kurwa, szkoda, że niuku tak kurwa nie grał, ty.
No. No.
Chciałbyś wymienić swoje skiny? Sprawdź Pirate Swap. Strona ta oferuje darmowy bonus $30 przy pierwszych trzech wymianach. Aby aktywować bonus, wystarczy wpisać kod MOSKITO. Wymiana jest banalnie prosta. Zaznaczamy skin, który nas interesuje, a następnie potwierdzamy ofertę Steam. Na stronie znajduje się również opcja doładuj saldo, która posiada wiele dostępnych metod płatności, takich jak Blik, PaySafeCard, PayPal i wiele więcej. Co ważne, z kodem MOSKITO otrzymasz dodatkowe 35% bonusu do wpłat. Jest to bardzo przydatna opcja, ponieważ dzięki niej otrzymujemy znacznie więcej pieniędzy. Ta strona jest jedną z najbardziej rozbudowanych stron na rynku. Posiada liczne giveawaye oraz zadania, za które otrzymasz darmową kasę. Nie czekaj, sprawdź link w opisie i odbierz darmowe bonusy.
Smoka dali. Nie wiem, czy drugi nie jadą. Jadą drugi.
Proszę ci rampę.
Biało cio? Biało mi. Jeden.
Skończył się podkładka.
Mida wybieg.
Czemu ty wycofałeś, Bandy?
A powiedziałeś, że mam zostać?
No po chuj wycofać, jak mamy crossa.
I'm sorry,
Ja pierdolę, chłop 9 killi w dwie rundy, jaki kot.
Oni mają słabszą broń.
Banan jump.
Drugi.
Chowaj się. Dobra, fleszuję za ciebie.
Jeszcze domek, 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 domek.
I rampa był, jeden.
Domek.
No wybiegli boiler. Mać.
Jest, jest, pod daszkiem.
Drugi mid zero, nice.
Gdzie smoke?
Flash na sprawdzanie pod bananem.
Gdzie? Gdzie smoke bubble?
Co?
Ej, no ty zmutowany jesteś czy co?
Cofnął się.
No chodziło mi, gdzie smoka rzucili, bo nie wiem, w którą stronę biec.
A nie słychać było, że mówię, że mid? Nie, long smokowali.
Bubble troluje.
No i boiler, kurwa.
Ja ale no kurwa, co jest? Gramy czy gramy?
Kurwa.
O k***a, stąd to został frajer.
Nie wiem, k***a, ginę za ścianą mnie.
Co miałeś za broń?
Dig.
Leży mid.
Ja nie patrzę ci boilera jak sobie.
Elo jest git.
Ja ryzykuję.
Patrzę na łoku.
Snajper w rampie. 2 na 2 macie, 2 na 2, snajper w rampie był.
Gram na info już.
A, smoke. Smoka. Planta.
Czekaj na niego, tu jesteś w domku, może ci się uda.
Wysadzam piłkę.
Cmentarz.
Barierkę trafiłem, cmentarz.
Jeb... Atak.
Barierkę trafiłem.
Mać.
Jest snajper, jedźmy go, jedźmy go, jedźmy go.
O, chłopak znowu. Dwa. Nice.
Spalony jestem, spalony jestem.
3 na 3, 3 na 3.
No.
Pobity zero ma.
Smokiem odcięli mnie jak coś, Gini.
Pomóż mu, pomóż mu, pomóż mu.
Nie widzę banan.
Pakę mam.
Paka nam idzie, dawaj na pełnej.
On drugi mid patrzył, więc nie wiem, gdzie jest drugi. On patrzył drugi mid.
Bo czasu nie będzie miał.
Oni robią.
Nie wiem, gdzie ten drugi kurwa poszedł.
Ładnie.
Na rampę mamy bronię, no.
Flash na sprawdzanie na crossa.
Chcieli longa, mam najda.
Rzucają smoke.
Cio.
Dałem im.
Ja to skopcę zaraz.
Wejdę short.
Daliśmy KTT, ale nic nie wyszło na razie.
Boiler, boiler.
Graj w sajcie, graj w sajcie, Bundy.
Ta, no w sajcie graj, graj w sajcie, dobrze mówię. Co to kurwa było?
Cio, cio.
Ty mit.
Do longa.
Schowałem się.
Do longa?
Tak.
A, przejmuję tam.
Strzel.
Po głowie, po głowie, po głowie apsy, po głowie apsy.
Cio, u mnie, u mnie, u mnie, punkcie.
Paka jest, ej, paka jest.
Jest long? Uważaj banan. O kurwa. BS-owo jeden stoi.
W rogu, no, do prawej.
Wchodzę.
No.
Pistol, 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 pistol.
Leży.
Ostatnie
Las po głowie.
Obity, obity.
13, ostatnie 13 ma.
Apsy chyba.
Short.
13 ma.
Brawo.
Super.
Ale mu pięty przejechałem dziwanej.
Ja WP dla sobie masz tam w rogu, tak jak już w tym boksie to się skakuje na niego.
Stój, stój, no. Stój tu do prawej.
Wolniej się chodzi jak coś.
A ty tam idziesz.
Nie, dobra.
Dobra, dobra.
Jest na bananie. Max Black, dzięki za suba dla base.
Patrz shorta pomarańczowy.
Short chyba. Ida wyszedł, czy nie?
Dobra, ja mam CB, mam CB.
Ej, ja Olek mi wyszedł.
Wychodzą. Cio!
B wchodzi.
Uważam.
Gramy sobie bliżej może te apsy?
Dobrą dostał.
Po prostu teraz?
Się nie idę, no ja mam MK normalnie, nie chcę iść w apsy, po co tam?
Skaczą coś na drugim.
Nie żyje.
Dobrze.
Apsy. Apsy jest, apsy jest, apsy jest.
Tego nie podjeżdżam.
Cofa z apsów, cofa z apsów na shifcie, uwaga.
U mnie?
B mu pchają, B mu pchają.
To da radę, to jest go.
Jeszcze.
Jezu, u mnie. Ja jednego chłopa tam tylko mamy.
Biegnijcie, biegnijcie. A, on nie jest na BS-ie, on stoi na bananie.
A paki nie mają, on nie ma paki, on nie ma paki, ty, poczekaj.
Cio.
Podbiega, podbiega banan, wychodzi ci.
Nice.
Ej, mieliśmy mieć zajęcie banana, dobra, jeden.
Tyle.
Tyle.
Fleszuję nad murek. O, kurwa, no znań!
Cofam, reload mam.
Dlaczego wy tak tracie tą p tam zawsze, no? Kurwa, stoi do tej ściany zamiast stanąć za mną tego crossa i
Ja mam. Basen już.
Jeszcze jeden.
Ja zachowam.
Idę ty.
A ruiny ci nie przeszedł, Marian?
Nie, nie widziałem, może być ruiny już, uwaga.
Banan. Bombę mamy.
Nica. Dwóch apsy. Dwóch apsy w jego.
Proszę. Jedź, jedź, jedź. Gdzie idziemy?
Leży, jeszcze jest, gdzie?
Apsy, w pałacach jest. Chyba że zabiliście, ale ja
I long.
Longa nie ma.
On longa mnie zabił.
Leży.
No jasne.
Ale dostał ci.
Banan leży.
Go, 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 banan.
Leży apsy.
CT chłopiec.
Zabił. Dobrze, bardzo, zajebiście.
<laughs>
Dobrze.
No,
Dobra.
Palił.
BS-a. Możemy obiec.
Ej, domek, domek, boiler, boiler, do góry podbieg, do góry podbieg.
O, domek, domek ostatni macie, domek, domek. Ale to BS-a sejwicie.
Dobra, wyjdźmy psami.
Lukę long. Ja mam 20, panowie. Jeszcze jeden long. Ja się chowam.
On sejwuje.
Gdzieś po picie.
Nie no.
Wyjeb mi grę.
Chodź long.
Wyjeb mi grę. Halo.
Cio.
Wyjeb mi grę. O, nice.
Za te info, że sejwuję.
Był snajper. Dobra, pchnijmy teraz do shorta, pchnijmy do shorta.
Go, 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 go.
Ale dobra, stop, stop.
Chodźcie może pod banana teraz.
Dobra, oni wyjechali chuj granatów, zaraz będzie można, tylko pod bananem trzeba coś zrobić. Daj mi jeden zestaw od...
Ja robię banana.
No jest, skrócił apsy. No ja ole, po głowie jest 10 HP ma w apsach. Ja ole, co to k***a jest? Jakie to są timingi?
Ja wychodzę.
Ej, no plecy mi zrobił od domku.
Domek.
Dobra, biegamy, biegamy. Biegamy, biegamy.
Dwa, no.
Dobra, ma mało.
Czekaj.
Smoka macie, wszystko macie, nic nie używać.
Siema, tu Pasza Biceps, dasz mi swoje pasy do konta Steam?
Pizda będzie.
Pewnie Pasza, Jarek, kurwa, Pasza, trzymaj.
Co ja to pikowałem, kurwa?
Trzy najdy.
Trzy najdę.
Trzy najdy, trzy najdy.
Trudno. Życie.
Zatrzymałeś się, dawaj.
A wiedzicie CT.
Frajer.
Ale k***a pięknie dali, najdziki.
Plan, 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 Seba, plan.
Nie ma planu.
No nic, po prostu.
Ja się wceluję, trzeba czekać na razie.
Grajmy powoli. A, oni się szybko wyrzucają z granatów.
To jest k***a, że to nie mogę.
Ale boiler. Na blisko, na blisko jest, czekaj.
Sprawdzam.
Flashuję. Dostał flashem.
Flash na bananie?
Mamy, daję.
Sprawdź najpierw. Nie, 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 daj mi do ręki, sprawdź blisko. Ja bym się zebrał pod to i bym już szedł. Pchnęlibyśmy od shorta.
Jadę na WP.
No, boiler wszedł.
Leży.
Dobra, smokuję i wchodźmy.
Ja dole, od longa macie zasmokowane.
Gdzie?
Od małego piachu jest zasmokowany.
Side jest czysty.
Chowaj się. Stój tak jak stoisz, bandit. Patrz tam mniej więcej tego.
Domek jak będzie to
O kurwa.
O kurwa mać.
gorzej. Cio.
Chuj.
Nie, short, short.
No chuj.
Cio.
No biegnij, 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 biegnij.
Defuję tu, no. Ja
No biegłem, no tam.
Czego naokoło tak pobiegłeś, a nie przez BS?
Do prawej.
Nie wiem.
Po prostu wypalamy się smoki B. Ustawmy się standard, zajmijmy na przykład apsy i zagrajmy potem pod B.
A wupa do lewej pikowała.
Nie wiem, czy na blisko na bananie nie ma, uważaj.
No dawaj, podejdziemy.
Dwóch.
Dwóch leży.
Mamy to, czy co?
Uważaj, bo ja...
Jeden jest na...
A wupa jakaś.
Ja w gicie, cio.
Dawaj, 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 szybko, pomóżmy mu, ej.
No biegnę, no biegnę, ale smoka.
A jest od longa, snajper od longa.
Cio.
Plantuj. Plantuj po prostu.
Smoka macie rzucić.
Macie smoka na longa?
Plantu ma.
Śpi.
Nie widzę short. Jest short, wyszedł short.
Cio.
Biblia.
Nice.
Możemy podejść do B, ale najpierw musimy coś na midzie rzucić, cisza na B musi być.
Patrz pomarańczowy ze mną.
Drugiego smoka dali na B.
Wracamy to zaraz?
Na jedynkach on gra. On na jedynkach gra i na CT.
Odbija.
U góry leży. I...
Czas, czas, czas.
Podejdźcie razem gdzieś, możecie iść razem, no w jedno miejsce.
Go, go, go ten banan, go ten banan.
Idźcie B już. Go, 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 wystrzelał się CT, no tu jeden.
Idę.
Właśnie.
A co?
Jest to ruiny, ruiny, ruiny. B jest czyste.
Patrz pakę.
Patrzcie mu.
Teta wybiegł.
Kurwa, jeszcze donata dostały.
Nie, no kurwa jeba.
Nie wiem, jak ty się paliłeś, jak ja dałem trójkę ogólnie.
Kurwa jeba.
No dałem smoka, żeby zaplątać smoku.
Kurwa,
No kurwa, wyszedłby mi ruiny, by mnie zajęło. No kurwa.
Ja pierdolę.
muzykę napierdalałem, ale miałem pół smoka, pół widziałem.
Ej, Seba, chodź pikniesz to B zaraz, co? Po tych granatach znowu.
Zezwalam.
Ale próbowałem 3 razy i to on stoi pasywnie od CT, kurwa, nie da się go raczej złapać.
Nie wiem, ja dostałem donate'a 3, pamiętam jak chłop miał 30 awaryjnymi macha na autostradzie. Ja no. No jestem, sorry.
No flasha musi się używać, bo to jest insta-dead.
No tak.
Spróbował podejść teraz po CT pikowo. Wejdźmy, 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 wejdźmy. Smokuję, przebijaj, przebijaj, przebijaj. Nice. Mamy B, mamy B.
B mają.
Puść mnie, puść mnie, puść mnie, daj mi ruiny zająć.
Biegnę z paką.
Oj.
No nie no!
Drogi mój.
Coś!
O kur...
CT. Dudek, dziękuję za 500 kiksów.
Banan uważaj, Seba.
No.
Była sobota.
Ładnie, ładnie żeśmy się wymienili, co?
Dobrze, Seba jest kieruje.
Leży, wejdźmy, wejdźmy, prawo, prawo, prawo. No wejdźcie, tylko jeden jeszcze może być, uważajcie, smoke.
Idźcie, idźcie.
Jeden.
Co robicie?
O kurwa, CT.
No.
Ja chciałem do drzewka przebić, kurwa. A ten już chłop tu.
Green paka.
Ja jestem odcięty.
Ale flash.
Basen.
Basen.
I?
Basen jest.
Basen jeszcze jeden.
Balkon, palę boiler. Paliłem boiler.
Pod B coś.
Nie.
Dwa. Super, Seba. Ale k***a, zbejtowałem.
Jeszcze jest, uwaga. Pod midem, pod midem.
Nie widzę. Chyba banan reszta.
Zjadą mi.
Chowaj się.
Rotuję. Ja rotuję.
Rotuj, rotuj.
Chowaj się. Jeszcze.
Kurwa mać.
Idę od banana.
Obity.
Banan trzyma.
Nie obgryzam paznokci, kurwa. Ja tylko obgryzam skórki, kurwa. Gdzie tu widzisz obgryzione
Banan.
Jedź, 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 pod mur.
paznokcie, frajerze.
Uważaj, może być celowany bardzo. Ruiny, ruiny, jedź, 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 jedź.
Uff.
Nice.
Brawo.
Uff, uff, uff.
Flash.
B chyba.
Chyba mać.
Jeszcze jeden mit.
Jeszcze dwu.
Na BS-ie.
Wyjechał mi nam idzie.
Cio?
Lecimy, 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 lecimy.
Ale Kierczysław.
Prawo zajęte ma już na blisko.
O.
Masz smoka?
Mam.
A rzuć w prawą stronę BS-a, tak żebym ja widział cały czas. Takiego smoka, żeby myśleli, że...
Schowaj się, bandysz.
Dobra.
Schowaj się już, bandysz.
Jest dobrze?
Dobrze, dobrze jest.
Dostał smokiem, dostał
Coś fajne idzie.
Cio.
smokiem.
U mnie, u mnie, u mnie. Brawo, Babel. Jeszcze jeden.
Jest, apsy. Apsy, 50 ma, 50 ma. Dawaj, Bany, musisz.
Dziękuję, ja wiem.
Kurwa mać, ale k***a jechanka.
I czekaj, i czekaj, i czekaj.
Jestem.
I czekaj.
Wyrzuć mi smoka tam drugiego.
Leży.
10 w bojlerze.
Dostał po nogach.
Tak, Babel, tam jesteś.
Czysto, czysto. Cofaj, cofaj.
Trzymaj tą banana.
1 na 10 poda.
Tak. Ale musicie grać BS-a, nie musicie ich pikować w ogóle. BS-a graj.
Próbuję! Chodź.
Wyszedł mi. Leży short.
Long, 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 może być, uwaga.
Paka. Long.
Brawo.
Może z boilera sobie piknąć.
Ryzykownie.
No ale chuj, no.
Kurwa mają.
Dawaj, dawaj. Jadą.
Czekaj.
Ej, long przeszedł smoka, long smoka przeszedł, long, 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 long. Oni palą, a już wypalają.
Bo... Ta, ale nie chcę się wyjebać.
Bez czy co?
W BS-ie, no.
Ale jeden czy dwóch?
Masz najdy wszystkie, babel.
Wypal krzyż.
O, a w pan go k***o.
Kurwa.
Miał najda w ręce.
Proszę short.
Ja.
Czemu nie plus W?
O ja nie wiem.
Czego ty, Babel, nie repikujesz od razu, jak on mnie pierdolną?
Bo miałem nejda w ręku, miałem nejda w ręku. Idź dwóch pałace, dwóch, ja idę banan z kimś, Seba niech patrzy mi da i najwyżej podejdzie nam pod B znowu. Jak zrobi entry na B, to pchamy do pełnej, do site'u. Palę przez short.
Uwaga, tam flesza trzeba dawać, bandit.
Dałem.
Fleszuję ci za worki.
Nate z shorta.
Znaczy czysto na blisko.
Daj smoka w longa.
Ja dam smoka, żeby się wrócili. Dałem. Aha, no.
Nie zadziałało.
Dobrze.
Ja mogę rozbić nejda, jak chcesz zobaczyć basen?
Wróćcie się poda, oni nie mają granatów już tutaj.
Spalę ruiny.
Dwa leży z shorta, no k***a, słychać mnie!
Idziemy, idziemy, ej!
No słuchaj, idziemy.
A, chodźcie wszyscy, wszyscy!
Chyba.
Uważaj, pakę masz
Nie
Picie może być albo
szpanie.
ma site.
domek, pita albo domek, pita albo domek. Leży.
Dobrze.
Dole.
I seta.
To on sejwuje.
Musiał long wam przyjść.
Mam go.
Jest, widziałeś.
Seba 0 asyst nie pomaga drużynie, XD.
O, 45 kill, 0 asyst.
Do lewa bufa była.
Bo jak trafiam, to zabijam, a nie po nogach strzelam jak wy, boty.
O kurwa, misklik! Co dali?
To jest.
Apsy, się wystraszyłem.
Pierdali.
Na fotelu się ześliznąłem.
Nie, bo jak nie zestrajfuję, to już będziemy musieli wchodzić.
Ej, nice.
Okay.
Pakę widział.
O, dojechał!
Jest short na blisko. Ale on mnie nie...
Ruina i side.
Side ruiny, dwóch B, dwóch B jest, dwóch B jest. Ruiny i trójki były gdzieś, dwójki, trójki.
To białą mam.
O, musimy...
Musisz zająć te ruiny, Maria. Nice, tam.
Plantuj.
O.
Seba, coś grasz, chłopaku.
Nie widzę ruin.
A banan, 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 banan!
Banan, banan idzie, na blisko, na blisko banan.
Flashuję basen.
Chowaj się, chowaj się, nie wychylaj, nie wychylaj. Mamy kontakt, pikuj.
Nie pójdzie.
Brawo, Seba, raz, raz, raz ugrałeś rundę, wreszcie. Ładnie, Sebastian.
Ty widziałeś tego typa gdzieś w smoku?